Bo to jest... Co roku bywamy z wieloma zespołami z Polski w Nowym Jorku, w Kanadzie, w Stanach i tam ci Polacy już trochę zapomnieli polskiego, więc staramy się przypomnieć im ten nasz język polski. Tutaj będzie trudniej, w drugiej piosence będzie trudniej. Jak to było? Piosenka jest o bojerach. Ja was tam poproszę o pomoc w odpowiednim momencie. <laughs> I znowu pada śnieg, puszysty dywan legł na jeziorach lód. Dziś do ślizgania pogoda skłania, lodu wokół bród. Nadzieją śnieg pruszy, gałęzie poruszy, spadnie biały puch. Na tafli lodowej pójdą bojery w ruch, bojery w ruch. Żagle przysłoni wielki wiatr, co dotąd na darmo wiał. Nie będzie smukły bojer mój na kołkach w porcie stał. Ło, przede mną bez końca lód złoty od słońca, niezmierzona dal. Jak kryształ zmarznięta, nikt nie pamięta rozkołysu fal. Hej, a wy hej, hej, lecą bojery, a wy lecą bojery. Zimą też wiatr na wantach szanty gra. Lodem pokryta jeziora toń, gałązki pokrył szron. Mknie chyżo w przestworza, ślizg na płozach, a szoty grzeją dłoń. Zapamiętacie? Hej, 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 bam, bam, hej! Dwa razy. Hej! Lecą bojery, lecą. Zimą też wiatr na wantach szanty gra. Lodem pokryta jeziora toń, gałązki pokrył szron. Tego nikt nie zaśpiewa. Mknie chyżo w przestworza, ślizg na płozach, a szoty grzeją dłoń. Ostatni raz śpiewam. Bam, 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 hej! Lecą bojery. Zimą też wiatr na wantach szanty gra. Lodem pokryta jeziora toń, gałązki pokrył szron. Mknie chyżo w przestworza, ślizg na płozach, a szoty grzeją dłoń. Jakbyście chcieli się nauczyć słów, to tam w halsie możecie znaleźć. Żegnam się z wami piosenką, przy której mam nadzieję zaśpiewacie ze mną co najmniej tak pięknie jak z Kowalem. Czyli piosenka pod tytułem Kochanie. Dziewczynki śpiewają.
Kochanie, kochanie, a faceci. Kochanie, krótko, kochanie i znowu dziewczynki. Kocha. A faceci? O! Jest tylko jedna, mówię wam, taka piosenka, którą słyszałem i tam, i tu. Każdy ją bardzo łatwo zapamięta. A dlaczego? No bo brak w niej mniej potrzebnych słów. Jest tylko jedno takie słowo na świecie, w którym jest zasuszona łza i głaską potem gdzieś w toalecie. Kochany naród, my, ty i ja, i dziewczynki ładnie. Kocha. A faceci? O yes! Jeszcze raz. I faceci. Kochanie. I jest tam morze, jak świat szerokie. Wiara, nadzieja, dobro i zło. Jest też opatrzność z troskliwym okiem i ciepły, wytęskniony dom. Pełne nadziei, oczekiwanie, są w nim powroty, łzy i śmiech. Grubiańskie słowa też są i brudne pranie. Wielka wygrana i wielki pech. I dziewczynki. Kochanie, kochanie. I faceci. O co? Kochanie, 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 kochanie. Biegnąc jak ćma, jak ćma do płomienia, pośród narodzin, śmierci różnych tam strat. Pamiętajcie, kochani, wszystko jest do stracenia, gdy nam miłości w życiu brak. Dziewczynki, ostatni raz proszę. Kocha. A faceci? Dobrze. I dziewczynki.
No, wzruszyłem się. Kochanie! To jest to wszystko, co jest w życiu najważniejsze. Teraz ja sobie odpocznę. Gdyby tak ktoś przyszedł i powiedział: stary, czy masz czas? Potrzebuję do załogi jakąś nową twarz, Amazonka wielka fala. Oceany trzy, rejs na całość, rok, 2 lata. A teraz śpiewacie wy. Proszę bardzo. Gdzie ta keja, a przy niej ten jacht? Gdzie ta koja wymarzona sam? W każdej chwili płynę, taki rejs, tylko gdzie to jest? Tylko gdzie to jest? Tu w Giżycku oczywiście też możecie płynąć na świat. Dziękuję wam bardzo i do miłego zobaczenia.